No idzie. No smaruj, kurwa. Człowiek głodny. Nie ma to jak kurwa smarować linijką. Aha, o. Salami kurwa wziąłem.
Z salami czy ze szynką?
Salami, bo szynką nie miała.
No dobrze, salami jest dobre, to jest kiełbasa z kutasa osła.
Tak?
No.
I ja pamiętam, że ja dawałem u tego, u brata salami psu, kurwa. Bo tak nie, nie lubiłem.
O, jeszcze ze trzy kromki posmarujemy.
No ale weź to bardziej rozsmaruj, weź nie marnuj, nie?
Po co? Lepsze będzie.
No to weź trochę z tego, nie?
Dobre jest.
Ja znalazłem pluszowe zwierzątko.
Super!
Yeah!
Przynajmniej trzeba co innego. Co ono daje w ogóle?
Kurwa, ja pierdolę.
Nie przeklinaj.
No jakoś mi się chce.
Prosiłem ci już o to.
Dobra, wybaczam ci.
Chyba ja tobie.
<laughs> Kurwa, ja tobie mogę wybaczyć. Ej, Wiola musi umyć jutro tą linijkę.
Poniedziałek, bo poniedziałek.
Ta kanapka będzie moja.
Ale Michał miałem fajny prezent.
Ej, weź trochę to rozsmaruj, bo tu jest kurwa tak najebałeś tego. Także aż strach na to patrzeć.
Chodź Michał, zrobię sobie tamten głupi garnitur.
O, widzisz? I stary starczy jeszcze na jedną kanapkę.
Będzie kantyna laser.
No włacha. O, proszę. O, to moja. Spierdalaj. O, o, kanapki.
Koniec.
Ile, czekaj. <laughs> Chcesz podać? Patrz, ludu tu przychodzi.
Jadłodajnie.
<laughs>
Dobra, masz te trzy.
Proszę się badać.
Co?